Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Raymana 1 i dziś lecimy do poziomu Mr. Stone Speaks, czyli trzeciego i ostatniego poziomu w Blue Mountains. Tak jest, ostatniego, myślę, że można na spokojnie to powiedzieć, bo jakby nie było, w tytule jest imię naszego głównego antagonisty tego świata. No i dobra, dostaliśmy, w ogóle się ciekawie zaczyna ten poziom, dostaliśmy, jak widzicie, moc helikoptera, takiego nieskończonego, ale jest jedno ale, to jest moc tymczasowa, to nie będzie taka moc, wiecie, że tak jak na przykład zwykły helikopter czy łapanie się pierścieni, że można wykorzystać w każdym poziomie. Nie, nie, nie. To jest moc jak sadzenie roślin. Czyli po prostu sezonowa. Niestety. Ale w sumie jakby trzeba było tej mocy używać tak normalnie w poziomach, to wyobraźcie sobie, jak bardzo broken by to było. W sensie oni by musieli albo zredesignować większość poziomów, albo zostawić to tak i ludzie by dosłownie breakowali grę. Okej. Już dziwnie za dobrze tam to zrobiłem, ale nie chcę krakać. Ha, ale to, że za dobrze tam to zrobiłem, nie znaczy, że tutaj też dobrze zrobię. Ha, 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 ha. I co teraz? Klątwo krakania. Uff, no, mam nadzieję, kochani, że dzisiaj nie będę aż tak lamił. Znaczy, dla was dzisiaj, dla mnie to cały czas to ten sam dzień, jak to nagrywam. Bo cały czas wszystko, całą grę nagrywam w jednej sesji, jak na razie. Ciekawe, ile wytrzymam. Już mi trochę psycha zaczyna siadać, ale jeszcze troszeczkę się, powiem wam, trzymam. <laughs> Możecie mi powiedzieć, zrób sobie przerwę, ale nie, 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 już sobie ponagrywam jeszcze tam z dwa odcinki, <laughs> bo why not? Znaczy, fajnie mi się w to gra, ale gorzej właśnie z tym, że strasznie denerwujące faile są w tej grze. A tak to fajnie mi się z wami gada, to nagrywa. Ja lubię w ogóle bardzo nagrywać. No i co? Kurde bele! O, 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 dobra. Uff, to jest stresujące, to jest strasznie stresujące. No i tak, myślę, że jak najbardziej w porządku było to, że powiedziałem wam, że to jest ostatni poziom, bo no, tak szczerze, była na... <clears throat> Ach, głos mi się tutaj już rypie. Był w nazwie Pan Saksofon, kiedy był ostatni poziom Badlanda. Był w nazwie Komar, kiedy był ostatni poziom The Dream Foresta. I tak samo jest w nazwie Pan Kamień lub Pan Skała, Mr. Stone. Bardziej Pan Kamień. No, Pan Kamień, Pan Kamienny. Tak samo jest w nazwie. Więc myślę, że to jest jak najbardziej fair, że zrobiłem wam nie tyle co spoilera, co nie wiem, powiedziałem. <laughs> Tak, tu winny się tłumaczy. Anyways, widzicie, tu mamy spokojną, tak specjalną sekcję, że musimy piłować linę. Wszystko zależy od tego, jak stajmujemy nasz helikopter. Ja na szczęście to dobrze zrobiłem, mimo że sam miałem dużo problemów z tym. I nie dziwię się ludziom, którzy na tym rage'ują. Zwłaszcza, że tam atakują was też te takie dziwne igły z lewej i z prawej, cokolwiek to kurde jest. Więc ja się nie dziwię ludziom, którzy na tym rage'ują. A, ja czekam tutaj, aż się jakaś platforma pojawi. Zapomniałem, że jeszcze mamy helikopterka i możemy sobie normalnie dolecieć do skrzynki. Do trzeciej już skrzynki, tak jest. Mamy już połowę skrzynek w tym poziomie, więc jej! I lecimy dalej. No i co jeszcze wam chciałem powiedzieć? Właśnie. The Blue Mountains zaczyna trend. Trend, a mianowicie taki trend, że teraz wszystkie światy będą po 3 poziomy, nie po 4, tak jak było z Dream Forestem i z Badlandem, tylko po 3. Czy to jest dobrze? Kwestia sporna, ponieważ wiele osób mogłoby powiedzieć, w sumie dlaczego tak jest? To jest bez sensu, już niech będą 4, nie ma spójności, albo na przykład mogłoby powiedzieć po prostu, że a, leniuchy, nie chciało im się, albo no w ogóle, że to jest zraszowane, no nie? I bardzo możliwe w sumie, że tak było. Ale szczerze patrząc na poziom trudności tej gry, to nie wiem jak wy, ale mi pasuje tak jak jest. <laughs> W sensie, jakbym miał na przykład robić więcej poziomów z tych trudniejszych światów, nie, nie, nie. Ja wolę sobie porobić więcej poziomów z tych bardziej lightowych światów, wtedy jest spoko, ale bym na przykład miał robić więcej poziomów Blue Mountains czy tych następnych światów, to no, ja nie chcę. <laughs> W ogóle miałem glitcha na chmurce, że jak widzieliście, zamiast skoczyć, Rayman włączył sobie helikopter i właśnie przez takie glitche durne się ginie w tej grze. Więc trzeba naprawdę uważać. Zwłaszcza jak trzeba coś robić pod presją czasu. Zresztą te chmurki to akurat zawsze pod presją czasu. Znikają. Okej, lecimy dalej. No tu widzicie, bardzo dużo wody jest w tym poziomie. I to tak serio, mega dużo. Praktycznie cały czas siedzi nam na ogonie, czy to z dołu, czy to Czy to... No z dołu wtedy też szła, no. Także tak. Woda się na nas uwzięła, nie wiem, ja wam mówię, ta woda to jest jakaś opętana i zaczarowana, bo już od The Dream Forest nas ta woda prześladuje. Będzie tu coś? Nie ma. Dobra, to lecimy stąd, spadamy stąd. Uff, do następnej sekcji. Siema, golemie. I od razu wita nas najgorszy wróg ever. Nie no, nie najgorszy wróg ever, są gorsi przeciwnicy, uwierzcie mi, są gorsi przeciwnicy w Raymanie 1, ale jeden z najgorszych. Nie będę mu odbierał tej łatki. Kurde no. Jeszcze on się tak jak on się tak śmieje, kurde. Co cię tak śmieszy, typie? O, teraz... Właśnie to jest śmieszne, oni są trochę jak dzieci, no nie? Że zaczepiają was, no nie? I tak he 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 he. A nie, zaraz. Czy one się śmieją, jak te skały rzucają? W sumie nie wiem. Wiem, że się śmieją, jak się chyba je bije, czy jakoś to łaskocze, czy coś, a potem <laughs> i padają. <laughs> Dobra, idziemy do Magika, bo ostatnio olewałem Magika. Tym razem chcę pójść do Magika, bo bardzo... Tym razem mamy po pierwsze Tingsy, po drugie ta minigierka jest łatwa i będzie łatwe ekstra życie. A po trzecie, no życia nam się przydadzą. I to tak cholernie się nam przydadzą. Tu mamy 13 Tingsów, więc jeszcze zostawiłem tutaj. Właśnie, tu zostawiłem. No. Głupia fizyka. O, dobra. Udało się. Na styk. Nie widziałem, ile było czasu, ale pewnie dosłownie na styk. Jeśli myślicie, żeby być cwaniaczkiem i pójść sobie do magika parę razy i po prostu cały czas farmować życia, niestety muszę was zawieść, że tak się nie da. No. No smuteczek. <laughs> Niestety można pójść tylko raz i tak samo jak raz można gdzieś znaleźć ekstra życie, to tak samo raz można tylko przyjść do magika i minigierkę zrobić. Można za to zarabiać na Tingsach, no nie, no bo w sensie... Wait a second. Nie, tutaj nie. Okej. Coś sprawdzałem. Można za to zarabiać na Tingsach, bo na przykład, nie wiem, tam dajecie 10 Tingsów, no nie? Więc jak dajecie 10 Tingsów i sobie zbierzecie 12 i specjalnie nie wygracie, no to sobie zarobicie, albo wygracie, to sobie zarobicie po prostu Tingsy. Jesteście, nie dość, że wam się zwraca ta dycha, to jeszcze jesteście 3 do przodu. Wiem, że to wolno idzie, ale na przykład w poziomach, gdzie jest więcej Tingsów do zbierania, o ile takie są, bo nie pamiętam, mimo że robiłem te wszystkie sekcje z magikiem, no to naprawdę się opyla. I tutaj, moi kochani, trzeba popełnić samobójstwo.
Ui. Ale tam też można w sumie. Ale jak już wielokrotnie ustaliliśmy, ta gra chce, żebyśmy popełniali samobójstwa. Może dlatego jest taka trudna. Chce zmuszać graczy do popełniania samobójstw, ale też w grze. Nigdy nie wiecie. Dobra, i oczywiście mnie odrzuci, jak to zawsze. I oczywiście musiałem oberwać odłamkiem. Jak to zawsze. Mówiłem już, że te odłamki mnie niesamowicie irytowały, jak byłem mały? Chyba mówiłem. Kurde bele, no. Uff, dobrze, że się wyrobiłem. Tylko że teraz tamta skała się zrespawnowała. Ah, dammit, dammit, dammit. No, oczywiście, że tak. Teraz jak to robić bezpiecznie? Bo wiecie, pięścią to tak odbija was, a ja zawsze z tego odłamka zawsze muszę dostać jeszcze. O. Okej, dobra. To mi się podoba. To już mniej. Ja pierdzielę, no Seba, czemu ty tak musisz lamić? Naprawdę ja nie mam nerwów, by dedać w tej grze. Właśnie moim zdaniem przez te durne kulki, te durne skały, które wybuchają tymi odłamkami, Blue Mountains wcale nie jest łatwe. Ech. Okej. Tu można bezpiecznie zejść, tylko że oni mnie chyba teraz dosłownie zgwałcą, bo patrzcie, ile ja mam HP. Chyba że stąd ucieknę! Hehe, zwiałem se. Dobra, to zwiewamy stąd, ale tak serio już zwiewamy. Już mamy wszystkie klatki i możemy stąd naprawdę zwiewać, uciekać. Brać manatki i przed siebie. Jak mnie te kolce nie zabiją. Uff. Cóż za emocje, proszę państwa. A i na te kolce tutaj uważajcie. O, tam na dole takie schowane. O. Tu. Tam, gdzie przed chwilą kucnąłem, to tam na tej krawędzi są sprytnie schowane kolce, tak żeby akurat ktoś nie zauważył i zrage'ował. I chciał popełnić samobójstwo, żeby znaleźć klatkę. A akurat, wiecie, tacy mili są, nie? Pomagają w eksploracji. O Jezus. Nie wiem, co to jest za kompas tutaj. Dość dziwne takie ozdoby. Nie mówię, że nie fajne, ale takie ciekawe. Nie wiem, spadamy stąd, spadamy stąd. Moi drodzy, to jest boss fight z Mr. Stone'em. Boss fight dość fajny, ponieważ widzieliście, że mamy literkę P na początku. To jest bardzo miłe ze strony gry. Tak powinno być na każdym bossie, ale okej. Boss polega na tym, że stajemy na skałach i tego takiego wielkiego jakby totema używamy, żeby uderzyć Mr. Stone'a. Kiedy on trzyma w ręce jakiś... I trzeba uważać, wiadomo, jak on przeskakuje na drugą stronę, na tej samej zasadzie jak było z Mr. Saxem. No. I tak samo jak przywołuje tych swoich knypków, to też na nich trzeba uważać. Ale chyba giną na hita akurat w przeciwieństwie do tych takich normalnych. No i jak Mr. Stone ma w ręce kamień, to trzeba mu go wyrwać. Po prostu. Jak dziecku zabrać lizaka i tyle. No i co? Coś jeszcze w sumie? Tyle na razie. Prosta sprawa. W sensie nie żeby jakaś łatwa, bo boss jest umiarkowany moim zdaniem, jak cały Blue Mountains. Ale naprawdę bardzo szanuję gierkę za to, że na początku bossa nam daje literkę P. No ale teraz zaczyna się druga faza, gdzie on będzie rzucał większą ilością tych skał w nas. Będzie ich przywoływał. Ugh. I robił... No i to jest taki, wiecie... O, tak samo jak strzela tym, to potem z tego się robi chmurka i bum! O, właśnie. Dobrze, że to się długo huśta. Co, ja mam jedną HP? What the hell? Okej. I feel dangerous. Aha, a na to to trzeba w ogóle przykucnąć. Zobaczcie, przestałem gadać głupoty sam do siebie, do mikrofonu, to już ile mam... Już ile mam HP teraz. Dobra, teraz kucamy i powinno być bezpiecznie, tu przeskakujemy. Okej. Uwielbiam bossów, kiedy trzeba... Kiedy nie opierają się na szczęściu, ale na strategii. Wiecie, naprawdę ja to tak bardzo szanuję wtedy. Nie ma czegoś takiego, że czu, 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 czu i weź się broń, tylko naprawdę jest strategia, ale to jest akurat domena platformówek i to jest coś cudownego. Znaczy, no są tacy chamscy bossowie nieraz, ale to jest raczej rzadkie. I jak coś, nie martwcie się, żeby to, czy to górne go uderzy, czy nie, bo to będzie się kręcić, kręcić, aż tak naprawdę go uderzy. To jest tak zaprogramowane. Ja też się o to bałem, ale nie, spoko. Za każdym razem, kiedy przechodzę tę grę, tak naprawdę się o to boję. A teraz dopiero odkryłem, czy może wcześniej odkryłem, a teraz zapomniałem, że w sumie nie ma po co. No i co, panie kamienny? Patrzcie, normalnie, tylko 2 hit pointsy mi zeszły. Tak, będę se krakał, a co? O, nawet nie zauważyłem chmurki. I jeszcze raz. Kucamy. To może mi tak wcale nie będzie źle iść później.
Najbardziej to ja się właśnie, powiem wam, boję wszelakich bossów. Bo zazwyczaj jak przechodzę właśnie Raymana, znaczy jak przechodziłem tego Raymana, co pierwszy raz go przeszedłem, to gdzie straciłem najwięcej żyć? Na bossach. Jest tak po prostu na jednym to chyba 20 żyć straciłem, jak nie więcej. Nie no, więcej w sumie. Moi drodzy, powitajcie naszą nową moc. Jeszcze się nie pożegnaliśmy w sumie z grymasem, ale niestety trzeba było, czyli z wywalaniem jęzora. W sensie no z tym trzeba było się pożegnać, ponieważ na kółku teraz mamy bieganie. Patrzcie, jak można zapieprzać i tak samo dalej skakać. To jest moc, dzięki której, to już jest nasza ostatnia moc i dzięki niej możemy zdobyć wszystkie klatki, które jakiekolwiek klatki, które nam zostały. I powiem wam tak, mamy teraz 17 minut odcinka. Możemy iść sobie do Picture City, czyli świata numer 4, tego najgorszego. I odcinek by trwał 30 minut. Albo wrócić się do wszystkich tutaj po kolei poziomów, trochę sobie pofarmić thingsów czy życia i wychillować. I przy okazji odcinek by trwał tak 25 minut. Ja wolę to drugie, więc lecimy na backtracking. Więc można powiedzieć, że część tego odcinka będzie bonusowa. Chociaż powiem wam, że tak mówiłem niby, że zrobię sobie bonusowy odcinek w środku let's playa i tak szczerze, chyba wycofuję ten pomysł, ponieważ nie potrzebuję takich rzeczy robić. W sensie to jest gra, której stuprocentowanie jest częścią przechodzenia, więc i tak ten backtracking by mi nie zajął na pewno jednego odcinka, zwłaszcza że w większej mierze nieraz ten backtracking będzie polegał po prostu na wyłażeniu z poziomów, także ja po prostu sobie to na szybko teraz zrobię. Więc no, teraz przez resztę odcinka będziemy backtrackować. Jak nie chcecie tego oglądać, bo to jest jakby nie było taka jakby bonusowa zawartość, coś takiego, to jak coś zapraszam na odcinek następny, w którym już pójdziemy na pewno do Picture City.
No tak to naprawdę. I tutaj ile kurczę skrzynek mamy ominiętych, bo wiecie, nie mogliśmy rozwalać w ogóle pięścią niczego. Jeszcze tutaj jest chyba jedna na dole gdzieś. Tak, tu trzeba śliwkę strącić i można sobie popłynąć. O właśnie. I cyk. W pierwszym poziomie mamy już wszystkie skrzynki. Trzeba będzie tylko szybko przespeedrunować się przez ostatnią sekcję. Co raczej do ciężkich nie będzie należało. <laughs> Trzeba umieć. No to teraz patrzcie. Jak z bieganiem można szybko przelecieć przez całą sekcję. Tylko że z tym naprawdę trzeba, tak jak z alkoholem, z tym <laughs> trzeba z umiarem. Bo okej, fajnie, można poszaleć, ale za dużo to niezdrowo i może zabić. I taką oto świetną metaforą podsumowałem, jak działa bieganie w Raymanie. No bo wiecie, pamiętacie moje let's play z Crasha 2, zwłaszcza te starsze, jak ktoś oglądał? Pamiętacie, jak wtedy rushowałem i przez to ginąłem? No właśnie. Bardzo często nadmierny rush, nadmierne spieszenie się, zwłaszcza w platformówkach, jest w stanie po prostu was zabić. Na szczęście tylko w świecie gry, bo jakby to było w realu, to by było dość creepy, nie ukrywam. Ale tak, lecimy sobie do Anguish Lagoon. Tutaj mamy do zdobycia tylko jedną skrzynkę. Fu, skrzynkę, klatkę. Co ty masz z tymi skrzynkami, Seba? Klatkę i... Zaraz. O. I jest ona tutaj. Już mogliśmy niektóre zdobyć wcześniej, ale postanowiłem już tak backtracking odłożyć tak na jeden po prostu, wiecie. Raz sobie wejdziemy i porządnie sobie zbacktrackujemy wszystko. Sorry, dwie klatki, bo tutaj się druga pojawia, jak się na to skoczy. Mój błąd. No ale mamy 100% i teraz co robimy? Przechodzimy resztę poziomu? A, pff, po co? Wyjdziemy sobie. No i poziom i tak ze 100%. Gorzej z tym. Jak chodzi o ten, to mam dość ciekawy pomysł, ale to najpierw sobie, to tamte coś zrobimy na końcu. Ja wam pokażę mój ciekawy pomysł. Pójdziemy sobie najpierw do Bongo Hills. Czyli w sumie do najgorszego, bo tutaj trzeba będzie zrobić... No, trzeba będzie... W środku poziomu będą tak naprawdę te skrzynki, więc cóż. W tym przypadku chyba będę musiał zrobić cięcie. Kochani, niniejszym dotarliśmy do sekcji, w której nie mamy klatki. Pokazuję od razu od początku sekcji, żebyście jak coś wiedzieli, jakbyście chcieli sobie też zobaczyć przez mój let's play.
Jak to zdobyć? Jej, zdobyliśmy 99 tingsów, bo bardzo dużo tingsów przytuliłem po drodze, jak przechodziłem tutaj ten poziom. O, i widzicie tutaj, jako że możemy biec, to możemy się chwycić tego pierścienia, przez co możemy sobie tu przeskoczyć i zdobyć klatkę. Następna klatka będzie z tego co wiem w następnej sekcji, więc no. Okej, to jest ta sekcja w zasadzie poprzedzająca, znaczy poprzedzająca, następująca, przepraszam. Następująca. Co my tutaj musimy zrobić? Mamy tutaj taką jakby mini zagadkę. Jest to jedna z tych klatek, która wymaga troszeczkę pogłówkowania, ale nie jest aż tak źle jakoś. Kurde bele, no i fajnie. Ajajajajaj, no to musiało się stać na tym let's playu. Musiałem, kurde, nie zrobiłem tego podczas normalnie mojego przechodzenia Bandlanda, no to musiało to się stać teraz. Dobra, tu się chyba nie da przejść. Nie, tu się nie da przejść. Dobra, nie będę kombinował niepotrzebnie. Bo słyszałem, że tam jak się ma wersję taką PSN-ową, ale ja mam wersję nie PSN-ową, tylko ja mam wersję zwykłą normalnie z płyty, więc może tam na PSN-owej jest na przykład, że jest PAL, ale jest 60 fps i przez to są takie błędy. No ale w każdym razie słyszałem, że tam to ciekawie może być, <laughs> że tam można przez między tymi dwoma kolcami przeniknąć. Podobno, nie wiem, bo ja nie robię takich glitchy, ja wolę już sobie legitnie wrócić i zrobić. Anyways, dobra. Przeskakujemy sobie tak, przeskakujemy sobie tam. Tak, przeskakujemy sobie tam. Tu wystarczy w zasadzie tylko helikopter, nie trzeba mieć... I oczywiście nie wziąłem checkpointa. Tym razem nie będę tak głupi. Danke schön. I przebiegamy. Ja pierdzielę, co to było w ogóle. Durne oczy. No, te oczy, pamiętam, mocno mnie triggerowały, jak byłem mały. Ach, nawet mnie teraz triggerują. Ale jak byłem mały, wszystko mnie podwójnie triggerowało w tej grze. Nawet triggerował mnie dźwięk śmierci, ten. To działało mi na nerwy. Lekko mówiąc. Ok, i teraz jak zeskakujemy, to powinniśmy polecieć od razu tam. Właśnie nie wiem, czy wymagane jest tutaj bieganie i helikopter, czy po prostu sam helikopter wystarczy, ale mi się wydaje, że raczej zalecane jest z bieganiem, ale na upartego można z samym helikopterem. Tak mi się przynajmniej wydaje. I cyk, klateczka. Niestety muszę ukończyć ten durny poziom do końca. I straciłem jeszcze dwa życia, ech, ale dobra, ja sobie dam radę jak coś. Tylko pokażę wam, gdzie ta chmurka nas zabiera, bo to jest też jakby nie było inna sekcja.
Nieważne. Okej, jesteśmy na mapie i teraz wyczyścimy sobie Twilight Gulcha. Tutaj akurat będzie łatwiej, bo będę mógł sobie po prostu wejść i wyjść z poziomu. Ja wam zaraz pokażę. Ja wam pokażę patenta zaraz. Ja już się naginąłem na głupich bandlandach, tylko sobie wezmę tutaj Turbo 5, bo mi o wiele ułatwi sprawę. Ja się powiem wam, że jak niektórzy mówią, że o, tutaj trzeba mieć bieganie, o, tutaj trzeba mieć helikopter, to jak tak spojrzę sobie na przykład na te tutaj pierścienie, które są na początku, które są właśnie na początku tego poziomu, to tak sobie myślę, kurde, serio? W sensie, jak na to patrzę, to odnoszę wrażenie, jakby tam było wymagane bieganie. Wręcz. Kurde. O Jezus. To naprawdę, ja tego nie lubię, tego skoku, bo trzeba go naprawdę nieźle stajmować. Chyba że robię coś źle i jestem debilem po prostu. No to nie zdziwiłbym się. Ugh, god damn it. Ugh. Nie, nie, nie. Ja tu już więcej tego kurde nie robię. Uff. Po prostu nie. Stop it. I'm not doing this again. I koniec. Spadam sobie do... Idź mi stąd w ogóle, typie. Zobaczcie, ich to ile można bić bez złotej pięści, a i tak nic. A jeszcze przychodzi, kurde, kolega. Się gapi. No. Chyba że trzeba dobrze trafić. Nie wiem, ja to zawsze mnie irytowały te golemy i nigdy ich nie ogarniałem. Ale dobra, spadamy stąd. Zostało nam tak naprawdę tylko gniazdo tego komara. Gniazdo tego giga komara. I tu się pojawia problem, ponieważ zginąłem po parę razy, próbując zrobić tę głupią klatkę, co robiłem ją przed chwilą. Ale tutaj z kolei jest też kolejny problem, bo zobaczcie, tu jest ta klatka, tam dalej jest checkpoint. Mogę albo się zabić i po prostu w ten sposób wyjść z poziomu, albo przejść po prostu przez resztę poziomu i tyle. Co zrobię? Szkoda mi tego życia, więc off-screen po prostu sobie przejdę do końca ten poziom, bo naprawdę się nie chcę naprawdę, nie chcę marnować niepotrzebnie żyć, tylko dlatego, że nie wiem, chcę coś zrobić 5 minut szybciej. W sensie jak mam teraz bieganie, to i tak To i tak to szybko zleci. A mi bardziej też chodziło o to, że o, wpadłem na genialny pomysł, bo zawsze musiałem tutaj, kurde, przechodzić przez resztę poziomu, a teraz wpadłem sobie na genialny pomysł i się zabiję. <laughs> Hehehehehe. No. Okej, i tutaj trzeba po tej śliwce sobie wejść. No i tu normalnie robimy im rozwałkę. Jeju, ile ich tutaj jest. Ale mamy złotą pięść, więc możemy mieć wywalone na nich. Zresztą nawet gra nam daje złotą pięść. Jak widać. A tak to właśnie też mi tego wszystkiego szkoda. Magika próbujemy? Nie, bo to trudne z tego co pamiętam. No Boże, nie! Ja po prostu... Ta gra mnie zabija psychicznie. Ech. A najgorsze jest, że będę musiał ten poziom jeszcze poprzechodzić. Ale dobra, bo tam na końcu jest życie. To je może zgarnę. Jeszcze wam pokażę, jak się zgarnie tamto życie, bo można je o wiele łatwiej zgarnąć, co mi się go nie chciało zbierać. Wtedy w pierwszym czy w tym, którym odcinku robiliśmy Dream Forest. Dobra, ale w każdym razie zaraz się zobaczymy. O właśnie, moi drodzy, o to życie mi chodziło. Możemy sobie łatwo wziąć bez kombinowania ze śliwką. Bo można albo na łatwiznę, albo ze śliwką. Tylko że jak na łatwiznę chcecie, to musicie tu później przyjść. No i tak, jak to powiedziałem, ej, może będzie łatwiej, może jak, nie wiem, wrócę sobie i sobie pofarmuję troszeczkę tego wszystkiego, przy okazji sobie zbiorę wszystkie pozostałe klatki. No nie, 4 życia jestem w plecy przez te durnie zaprojektowane poziomy. Ech, no, ale przynajmniej wszystkie klatki sobie clean-upowaliśmy. To najważniejsze i w przyszłym odcinku będziemy szli do Picture City, czyli ponoć najtrudniejszego świata. Ja tylko uważam, że jedyne co jest trudne w tym świecie to boss. Ale okej. Dobra, no i co? To dziękuję wam za oglądanie tego filmiku. Do zobaczenia w następnych. Trzymajcie się i cześć.